Siemanko widzowie, witajcie w najnowszej serii z cyklu Ojciec.
I syn gotują.
Tak jest, na tym kanale poznacie kilka naszych fajnych przepisów, które znamy od dziecka, które gotuję na co dzień albo od święta, także obserwujcie, dajcie łapkę w górę i bądźcie z nami. Ojciec i syn gotują, odcinek pierwszy, a w dzisiejszym odcinku zrobimy...
Babkę ziemniaczaną.
Ba- tak jest, zrobimy babkę ziemniaczaną, a później będziemy następne rzeczy robili specjalnie dla Was. A do zrobienia babki ziemniaczanej będą potrzebne ziemniorory, tak jest, cztery i pół kilo w Biedronce, w opakowaniach.
Ziemniory.
No bo my mamy zasadę, że robimy tak jak robimy na co dzień, czyli tak jak jest w sklepach, w Biedronce, w Lidlu i tak dalej.
No.
Będzie potrzebna kiełbacha, niam niam, pyszna kiełbacha, <laughs> nasza ulubiona.
Ohoho. Nawet bym zjadł sobie kawałek teraz.
No tak, ale to zaraz. Yy, boczuś, boczeniasty, pyszny boczuś, nie za duży kawałek.
Poczuć.
Kilka cebulek, tu jest siatka, ale to jest kilka, tylko użyjemy. Czosnek, też niedużo, kilka ząbków. I teraz uwaga, nie wszyscy to wiedzą, ale zawsze moja babcia mi powtarzała, że babka im ma więcej w sobie rodzaju tłuszczy, tym jest lepsza. Ja zawsze używam do niej na taką ilość kostkę smalcu. Też typowo z Biedronki. Jak macie, tak jak ja z jarmarku mi zostało troszeczkę smalczyku pysznego, też go użyjemy. Na koniec do smażenia, ale to wszystko powiem. No i z przypraw wiadomo, majeranek, sól i pieprz. I to wszystko. Także to co? Robimy, lecimy. Trzeba to wszystko obrać, przygotować i później będziemy mielić na maszynce. Piona.
Good.
No to tak jak widzowie widzicie, mamy kawałek boczku, kroimy go w plasterki, a następnie powiedzmy w taką nie za małą, też nie za dużą kosteczkę. Jak wam się ukroi, tak wam się ukroi. No i później na patelnię wrzucacie i obsmażacie.
Pamiętajcie, żeby boczek wrzucić na zimną patelnię. Czuło się.
Następnie bierzemy kiełbaskę i kroimy kiełbaskę, taką kosteczkę. Może być duża, może być średnia. Jak ktoś lubi, żeby kiełbasę było bardzo, bardziej czuć, no to robimy grubszą kostkę. Jeżeli ktoś woli mniejszą, no to, to kroimy drobniej. Kiełbasę robimy na pół i jeszcze raz na pół, czyli na tak zwane ćwiartki kroimy. Jak widzicie, takie mniej więcej kosteczki. Jak boczuś się smaży, w tym czasie kroimy sobie również cebulkę. Ja do tej ilości używam około pięciu cebul.
Kroimy ją sobie w kosteczkę. Może być drobna, może być gruba. Najważniejsze, by ją podsmażyć. I teraz wrzucamy całość na patelnię. No dawaj. Czyli cebulkę oraz nie kiełbaska.
Boczek! A, tak.
Boczek już jest. I mieszamy i smażymy do zeszklenia się cebuli. Jak widzicie, wszystko jest na patelni. Teraz sobie mieszamy cebulkę z kiełbaską i z wcześniej lekko podsmażonym boczusiem. No i czekamy, aż wszystko się zeszkli, aż wszystko zmięknie, troszkę nabierze koloru i wyłączamy. I to będzie wszystko, jeżeli chodzi o nasz wkład do naszej babki ziemniaczanej. Oczywiście nie zapominamy o smalczyku. I na sam koniec, dosłownie przed samym końcem, wrzucimy sobie nasz, naszą pozostałość naszego smalcu na kanapki, tak żeby się nie zmarnowało. I jak widzicie, już na sam koniec dajemy ten gotowy smalec, tak aby żeby się nie zmarnował. Przemieszamy go delikatnie, bo on już jest podsmażony na tyle, że to wystarczy, ma tylko dostać temperatury. I teraz jeszcze na koniec wyciskamy taką malutką główkę czosnku przez praskę. Też tylko, żeby dostała ciepła. Wyłączamy za chwilę patelnię i mamy do, nas, do naszej babki gotowy wsad.
A teraz mielimy ziemniaki w maszynie do mielenia mięsa.
No to ziemniaczki mamy zmielone, także teraz dodajemy soli. Dajemy na taką ilość około dwóch płaskich łyżek. No może dwie, dwie łyżeczki i dosłownie ciut soli. Dodajemy tak na oko po całości pieprzu. Pieprzu też nie żałujemy, bo babka ziemniaczana, ziemniaczki lubią pieprz. Oczywiście nie przesadzamy, żeby dzieci mogły zjeść. Na koniec sypiemy dość sporo majeranku po całości, bo ziemniaczki też lubią majeranek. No jeżeli chodzi o przyprawy, to by było na tyle. I teraz na koniec dodajemy nasz podsmażony boczuś.
Cebulkę oraz kiełbaskę z czosnkiem. Jak widzicie, wyszło z górką. Zaraz sobie delikatnie to zamieszamy. Jak sobie wymieszamy składniki, no to włączymy piekarnik na dwieście stopni i będziemy piec około dwóch godzin z przykryciem. No dobra widzowie, słuchajcie, mamy składniki wymieszane. Tak sobie spróbowałem palcem na słoność, czy jest ok. Myślę, że będzie dobrze. Teraz przykrywamy. Dajemy do piekarnika na dwieście stopni.
Dwieście?
Tak, na dwieście. Na około dwie godziny. Słuchajcie, jak widzicie, nasza babka jest gotowa. A więc
Obserwujcie, lajkujcie i subskrybujcie.
koniecznie. Dziękujemy za pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że zrozumiecie, że jakieś niedoskonałości są. Także zapraszamy Was na kolejny już wkrótce. Ojciec,
I syn gotują!
siema.
Bu!